Cześć, witajcie w tą pierwszą niedzielę nowego roku i mam dla Was dzisiaj słowo z Ewangelii Jana z pierwszego rozdziału, gdzie czytamy o tym, że na początku było Słowo, Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. To greckie słowo logos możemy oddać różnym znaczeniem. Na przykład Jan Kalwin mówił o tym, żeby oddać je jako mówienie. Nie tyle jako słowo, ale bardziej jako mówienie. Wtedy byśmy musieli powiedzieć, na początku było mówienie. Mówienie było u Boga i Bogiem było mówienie. Jaki jest największy zarzut, jaki ludzie mają w odniesieniu do Boga? Boże, czemu milczysz? Czemu nic nie robisz? A tutaj apostoł Jan od samego początku mówi, Bóg mówi. Bóg jest zaangażowany w twoje i moje życie. Bóg mówi do nas przez przyrodę, przez Biblię, mówi do nas przez opatrzność, czyli to, co się dzieje w twoim życiu. Mówi do nas przez sakramenty w łamanym chlebie. Bóg jest obecny, jest zaangażowany w twoim i w moim życiu. Dlatego na początku tego nowego roku zachęcam cię, zaufaj Mu. Wiecie, bo głos Boży to wcale nie musi być krzyk, to może być szept. Bóg może szeptać do twojego życia. I wtedy, żeby go usłyszeć, musimy się sami wyciszyć. Wycisz swoje serce, zaufaj Bogu, bez względu na to, co, co się wydarzy. trzysta sześćdziesiąt dni, słuchajcie, jednego wielkiego znaku zapytania. Możesz się albo bać, albo możesz ufać. Odwrotnością zaufania jest lęk. Pamiętacie, kiedy Piotr szedł po wodzie? Kiedy zaczął tonąć? Kiedy zaczął się bać. Człowiek z przypowieści o talentach, dlaczego został skarcony? Bo schował talent? Ale coś jeszcze. Dlaczego go schował? Bo się bał. Nie bój się. Orędzie aniołów w czasie bożonarodzeniowym. Nie bój się. I ja tobie też dzisiaj mówię, nie bój się, nie lękaj się. Bóg jest przy tobie, zaufaj Mu, bez względu na to, co się dzieje. Kiedy Pan Jezus spożywał ostatnią wieczerzę, nalał wody do misy i umył nogi swoim uczniom i powiedział do Piotra, tego, co ja teraz tobie czynię, ty nie rozumiesz, ale przyjdzie moment, kiedy zrozumiesz. Wiecie, i w naszym życiu też tak może być, że zderzamy się z pewnymi rzeczami, których nie rozumiemy, ale Jezus mówi do nas, w pewnym momencie zrozumiesz. W pewnym momencie zobaczysz, że to było dobre. Bo wiecie, coś, co dzisiaj nam się jawi jako światłość, wcale tą światłością nie musi być, bo apostoł Paweł powiedział, że zły przybiera postać anioła światłości. I odwrotnie, to, co dzisiaj nam się wydaje jako ciemność, tak naprawdę to może być Boża łaska. To może być to, co sam Bóg chce dla ciebie i po, po jakimś czasie możesz sam albo sama powiedzieć, to jednak było dobre dla mnie. Boże, jednak Ty o mnie nie zapomniałeś. Więc zachęcam Cię, zaufaj Bogu. Bądź blisko Niego. Nie bądź jak lew w cyrku. Kiedy wchodzi treser, uderza batem, I lwy się boją. Czy lew jest słabszy od niego? Nie. Wręcz możemy powiedzieć, że jest silniejszy, o wiele silniejszy od niego. I my też czasami tak możemy bać się czegoś, co wcale nie jest takie straszne. Jezus jest nazwany lwem, lwem Judy. A apostoł Paweł mówi, że my jesteśmy świątynią Boga, nasze ciała. Więc Bóg jest w tobie, lew jest w tobie. Pytanie, czy boisz się problemów? Czy boisz się tresera? Czy ufasz Bogu? Zachęcam was do tego, żeby w tym nowym roku ufać Bogu. Ufajcie Mu i zostańcie z Bogiem. Cześć!